A laka! Ale palił laka. To jest kurwa palenie laka. A tak wygląda Lancer po paleniu laka. Opony do wyjebania.
O kurwa, co tu się stało, ej?
Tak się pali kurwa laka. Z tej strony to kurwa nie ma w ogóle.
Tu ile kurwa gumy.
Kurwa gumy.
O kurwa.
Patrz kurwa gumy. Kurwa. Kulka z gumy kurwa.
Ała, ała, kurwa, parzy.
O kurwa gorące. Teraz czas spalić się drugą stronę.
Nie, bo druga nie będzie brała.